Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym, już faktycznie pierwszym odcinku tutoriala do ComputerCrafta. Dzisiaj sobie wyjątkowo będziemy pracować w Minecrafcie tylko i wyłącznie. Zapoznam Was z konsolą ComputerCrafta, CraftOS, z podstawowymi komendami. No i napiszemy też pierwszy program. Następne odcinki będą nagrywane już ze zwykłego edytora. Najprawdopodobniej to właśnie będzie, tak jak wspominałem, ten cały edytor Lua, który zawiera w sobie autododawanie metod zrobiony przez Polaka, o którym wspominałem w odcinku zerowym. Ewentualnie to będzie Notepad plus plus. E, jeszcze do końca nie zdecydowałem ostatecznie, e, bo ten edytor jest fajny, ma dodatkowe e, te, ale on jest chyba tylko i wyłącznie na sam początek, jeżeli ktoś po raz pierwszy w życiu programuje, no to jakoś mu tam pomoże. Faktycznie. Natomiast później zaczyna być trochę też niewygodny, nie ma wcięć, nie ma kolor, kolorowania składni. Sporo rzeczy brakuje. No dobra, no ale jest jaki jest, w tej chwili już chyba nie wspierany. W każdym razie zaczynamy pracę. Eee, robimy sobie najpierw, znaczy ja sobie ze spawnie w zasadzie, nie zrobię, komputer. Komputer robimy w następujący sposób. Potrzebujemy stone, redstone i glass pane. Eee, I tyle na razie powinniśmy wiedzieć z recipe'ów, bo zajmujemy się na póki co zwykłym komputerkiem. I następne chyba trzy odcinki właśnie będą skupione na nauce e, pisania prostych programów, e, czyli poznawaniu składni języka jednym słowem. E, Lua e, przede wszystkim i jakieś drobne wykorzystania w praktyce. W każdym razie dlatego te następne trzy odcinki, tak jak wspominałem, w zerowej części raczej powinny zostać ominięte przez osoby, które już programowały w innych językach programowania. Te osoby powinny zerknąć po prostu do karteczki, której można się nauczyć piętnaście minut całej Luy, całego Lua, która jest oczywiście w opisie do filmu, jak wszystkie inne przydatne linki. Oczywiście osoby, które dopiero zaczynają przygodę z e, programowaniem, Także mogą na tą karteczkę sobie zajrzeć. E, tam jest naprawdę kompendium wiedzy o tym, co powinniście e, potrafić robić. Dobrze. Jak już sobie położymy taki komputerek, który, o ile się nie mylę, można podnieść później, e, można później podnieść e, mm, jak to? No, item subset. Dlaczego blocks nie ma wszystkich? No dobra, nieważne. E, pickaxe. Zaraz zobaczymy. Stone weźmiemy i iron. Stone'owy. A, czyli można podnieść nawet stone'owym pickaxem. E, a więc, jak widać, no, nie stanowi to żadnego problemu dla nas. No i właśnie, jak klikniemy prawym przyciskiem myszy, pojawia nam się taki kursorek na wyświetlaczu. E, to znaczy, że komputer jest włączony. Zacznijmy więc od podstawowych komend. Jeżeli wpiszemy help, to mamy tutaj coś takiego. Type programs, czyli wpisz programs, aby zobaczyć, co możesz uruchomić. Wpisz help spacja nazwa programu, żeby zobaczyć, co dany program może zrobić. Wpisz help programming, aby przeczytać informacje o programowaniu, czyli jak programować. Wpisz help what's new, żeby zobaczyć changelog ComputerCrafta, co się zmieniło od ostatniej wersji. Credits, no to kto to zrobił, tę modyfikację. I indeks wyświetla wszystkie możliwe strony pomocy. No i teraz tak, jak wpiszemy sobie programs, to mamy już gotowe programy, które mamy startowo z każdym komputerem. Jest to Adventure, Alias, A P I S, C D, Clear, Copy i tak dalej. Niektóre są specjalistyczne, typu Adventure, Monitor, Monitor, Red Pulse, Red Set, Red Probe. To są typowe, typowe programy specjalistyczne, prawda? Typowe programy specjalistyczne. Natomiast komendy typu C D, czyli Change Directory, Clear, czyli wyczyść, Copy, czyli skopiuj, Delete, czyli skasuj, D J, ciężko powiedzieć, co to może być. Zaraz zobaczymy. Help D J. A, D J plays music discs from disk drives attached to the computer. Um, Edit, exit, shutdown, reboot, move. To chyba wszystkie, które chciałem. A, jeszcze mkdir, czyli make directory. Są podstawowymi komendami systemu operacyjnego. One są w miarę analogiczne do systemu Linux. Jeżeli ktoś ma do czynienia z Linuxem, wie, czym jest mkdir, wie, czym jest C D. Jeśli ktoś nie miał do czynienia, C D, czyli Change Directory, pozwala nam przechodzić między folderami w naszym komputerze. Bo jak nasz zwykły komputer, tam Windows powiedzmy, jaki mamy teraz, na którym pracujemy, ma jakieś foldery, które możemy tworzyć, tylko że my je widzimy w okienkach. Natomiast każdy inny komputer, który ma konsolę, też ma takie foldery, tylko żeby do nich mieć dostęp, trzeba wpisać odpowiednią komendę w konsoli. I teraz tak, czy jak wpiszę to, to mi się pojawi coś? Tak. E, czym są tutaj kilku, kilku ważnych komend nie ma. Nie ma komendy dir znanej z Windowsa, która wyświetla wszystkie dostępne foldery na, w komputerze. Jak widać, mamy tylko i wyłącznie jeden o nazwie rom. Możemy też wpisać L S, czyli list znany z Linuxa, który wyświetla nam foldery i pliki, które są w danym miejscu, w którym w tym momencie sobie wpisujemy tą komendę. Bo ważną rzeczą odnośnie komend jest to, że one są wykonywane w tym folderze, w którym obecnie jesteśmy. Czyli jeżeli teraz jesteśmy na tak zwanym, powiedzmy, moim komputerze, czyli takim najbardziej zewnętrznym folderze, no to jak ja wpiszę L S, to mi się pojawi folder ROM. Jak sobie wpiszę wcześniej wspomnianą komendę mkdir i na przykład nazwę to test, stworzył nam się nowy folder o nazwie test. Jeżeli wpiszę znowu L S, to pojawi mi się obok ROM nowo stworzony folder test, czyli nasza, nasze drzewko e, folderów się rozrasta. Jeśli wpiszę coś takiego cd kropka, czyli wyłuskujemy e, obecną pozycję, czyli jeżeli byśmy byli w folderze test, to znaczy, że chcemy przejść z folderu obecnego, czyli test, do ukośnik wstawiamy, e, podajemy nazwę folderu. W tym momencie jesteśmy w głównym, mamy do dyspozycji ROM i test. Wejdziemy sobie do test. Wchodzimy do test. Z lewej strony pojawiło nam się, że jesteśmy w tym momencie w katalogu głównym, bo przed testem nic nie ma, i w jego podkatalogu test.
Czyli weszliśmy do testu. Teraz jak wpiszemy L S, nic nie ma, ponieważ w nowo utworzonym folderze test nie ma żadnych do tej pory plików ani innych folderów. Czyli tak jak wspominałem, dana komenda działa w danym folderze, czyli jeżeli ona dotyczy spisu folderów i plików, to wyświetli nam tylko foldery i pliki w tym folderze. Czyli jeśli na przykład znowu użyję opcji mkdir i tym razem użyję znowu kropki, czyli chcę stworzyć e, nowy folder w folderze test, ukośnik, teraz nazwa tego nowego folderu, jakiś tam nowy, i znowu wpiszę L S, to okaże się, że w folderze test mam folder nowy. Teraz, jak wrócić do góry? Czyli chcemy przejść z testu z powrotem do y, mojego komputera. W ten sposób, powiedzmy, żeby to ładniej opisać takim językiem, który każdy rozumie. E, no, rzecz jest bardzo prosta. Wystarczy wpisać C D i teraz tak. Pierwsza kropka oznacza, tak jak już kilka razy wspominaliśmy, że jesteśmy w tym danym, chcemy coś zrobić z tym danym folderem. Natomiast wpisujemy jeszcze jedną kropkę, co oznacza, że chcemy podnieść się do góry. Wciskamy Enter. Jak widać, test zniknął, a więc jesteśmy znowu w katalogu głównym, jak to tam go nazwaliśmy, mój komputer. Więc jak wpiszemy ponownie L S, to pojawią nam się foldery ROM i test. No, to jest, mam nadzieję, proste. Nie widzimy folderu nowy, ponieważ folder nowy jest w folderze test, czyli musimy wejść do test, C D test, dopiero tutaj wpisać L S i mamy folder nowy. To samo tyczy się plików. Eee, dobrze, więc jak już jesteśmy w teście, to w takim układzie e, napiszemy pierwszy program, który to będzie jak zwykle Hello World. Wpisujemy w tym celu, żeby do, mieć dostęp do edytora tekstowego w tym konkretnym systemie, wpisujemy edit. Teraz podajemy nazwę nowo utworzonego programu, w zasadzie to nowo utworzonego pliku e, tekstowego, który będzie zawierał w sobie skrypt Lua. I nazwiemy go na przykład Hello World. Enter. Otworzyło nam się okno edytora. Jeśli wciśniemy Control, pojawi nam się menu Save, zmieniamy strzałkami Exit. Chyba każdy wie, o co chodzi. Znowu wciskamy Control, wyłącza nam się to menu. Teraz wpiszemy pierwszą naszą w życiu komendę. Tak jak wspominałem, E, w odcinku zerowym mamy do czynienia z A P I, czyli z pewnymi bibliotekami, mm, obiektami, można też w ten sposób powiedzieć, które mają pewne właściwości, czyli metody. Dla przykładu, na przykład, dla przykładu, na przykład, samochody. Samochód ma właściwość, że jedzie. Samochód może mieć właściwość, że skręca. Natomiast my w tej chwili użyjemy właściwości konsoli, w której w tej chwili jesteśmy. A właściwość konsoli jaka może być? Można konsolę wyczyścić. Można coś napisać w konsoli. Czyli wpisujemy po angielsku skrót od konsola, czyli od, w zasadzie od terminalu, czyli term, terminal w skrócie. Teraz wstawiamy kropkę, żeby mieć dostęp do wszystkich metod, a więc właściwości tego obiektu, którym jest terminal. No to w terminalu możemy na przykład coś napisać. No i po angielsku to jest ni mniej, ni więcej write. I teraz, żeby ustalić, co chcemy napisać, to każda metoda przy wywoływaniu i tworzeniu posiada nawiasy okrągłe, w której możemy, tak jak Wam też wspominałem w odcinku zerowym, bo to jest tak jakby funkcja normalna jak w matematyce, podać jakiegoś x, y, coś przesłać do tej metody, do tej funkcji. W takim układzie my chcemy podać tekst. Tekst witaj świecie. Teksty zapisujemy zawsze w cudzysłowiach, czyli wstawiamy dwa cudzysłowie, początkowy i końcowy. Wtedy komputer będzie wiedział, że to jest tekst. Jakiś ciąg znaków. No i teraz piszemy witaj świecie. Bez polskich znaków oczywiście, bez si, bez ci. Eee, klikamy Ctrl, Save, Ctrl, Exit. Teraz wystarczy, że wpiszę najpierw może L S. Mamy folder nowy i plik Hello World, czyli wpiszę Hello World, Enter. Witaj świecie i test. Dlaczego to nam się tak skleiło? Dlatego, że metoda write e, drukuje nam tekst w jednej linii i nie przechodzi do następnej. A jak wiemy, w każdej linii mamy nazwę folderu, taki dziwny daszek, znaczy znak większości i tam możemy wpisywać e, komendy. No i teraz tak. Wywołaliśmy write, czyli wypisało nam witaj świecie, ale ta komenda nie przechodzi do nowej linijki, więc jeszcze w tej linijce napisał nam się test. No. Teraz zmodyfikujmy nasz program, żeby nie był taki brzydki.
Co zrobimy? Ano to wpiszemy edit i nazwa naszego programu hello world. Enter. Teraz zamiast term write użyjemy czegoś, co pewnie znają osoby z C plus plus i tak dalej. Operację print, czyli drukuj. No, write, wiadomo, tam pisać, print, drukować. Jakby miało ze sobą coś, wydaje się nawet, że to ma sens i, i, i ma coś ze sobą wspólnego. I znowu, e, print jest tak jakby taką mm, właściwością systemu, dlatego nie używamy kropki, nie piszemy term kropka print, tylko piszemy po prostu samo print. To jest taka globalna funkcja. I znowu w cudzysłowiu piszemy witaj świecie. Dobrze. Control save, control exit. Wywołujemy nasz program. Witaj świecie. E, funkcja print ma to do siebie, że e, drukuje nam tekst w jakiejś następnej linii i po tym wydrukowanym tekście przechodzi do następnej linii. No i dzięki temu nasz test nie skleił się z witaj świecie, tylko już jest dalej, więc nie ma żadnego problemu. Eee, tak. Jeszcze możemy zrobić fajną rzecz, czyli jakbym teraz na przykład wpisał clear. Wyczyszczę wtedy konsolę. No i tak jak Wam tłumaczyłem, czyli znowu bierzemy edit, hello world i teraz tak, chcielibyśmy, żeby ten tekst był wydrukowany gdzieś tam na górze, prawda? No to tak, biorę tutaj kursor, wciskam Enter, żeby to przenieść w dół. I teraz tak, idea programowania strukturalnego. Strukturalnego, czyli budujemy jakąś strukturę, która ma wierzchołek i podstawę. W ten sposób można to sobie wyobrazić. No i teraz, tak jak Wam wspominałem w odcinku zerowym, to wygląda w ten sposób, że pierwsza linijka to jest coś, co wykonamy najpierw. Druga to jest coś, co wykonuje, wykonamy w drugim etapie. Trzecia w trzecim. Więc teraz chcielibyśmy przed wydrukowaniem tego napisu wyczyścić całą konsolę. Wpisujemy więc wcześniej wspomniany terminal, czyli ta konsola, terminal, kropka. Chcemy mieć dostęp do wcześniej, co użyłem sobie, po prostu wpisałem tutaj clear. Teraz chcielibyśmy wyczyścić, e, napisać skrypt, który czyści ten. Więc piszemy clear I nawiasy, bo to jest funkcja, więc musi mieć na końcu nawiasy, bo to jest funkcja, no tak jakby f od x, tylko to się nazywa term kropka clear, a mogłoby się nazywać f od x, g od x, h od x, albo h od niczego w tym przypadku. Eee, dobrze. Zapiszmy. I teraz tak. Wpisujemy nazwę naszego programu. Witaj świecie. Pięknie nam się wyczyściło to, co było wcześniej wpisane. Jeżeli znowu wpiszę, znowu będzie witaj świecie. Z tym, że widzimy, że nasz tekst wędruje sobie w dół. Teraz kolejna ciekawa sprawa, którą możemy zrobić z konsolą. Jeszcze bardziej unowocześnić nasz program, czyli edit hello world. Czyścimy konsolę, drukujemy witaj świecie, no bo trzeba to właśnie ogarnąć w ten sposób. Krok po kroku, co się dzieje. Pierwsza linijka, czyścimy konsolę. Druga linijka, drukujemy napis. I po wydrukowaniu napisu przechodzimy do nowej linii. A więc gdy wywołamy po raz drugi Hello World, to znowu wyczyścimy konsolę, znowu wydrukujemy napis, ale znowu też przejdziemy do kolejnej linii. I tak w kółko będziemy przechodzić do nowej linii, do nowej linii i dlatego schodzimy w dół. Trzeba to w ten sposób sobie to po prostu ogarniać. Dokładnie co się dzieje w programie. Więc jak temu zaradzić? Proste. Gdy przeczyścimy, wypadałoby zmusić nasz kursor, aby z powrotem wrócił na samą górę ekranu. Jest do tego odpowiednia funkcja. Znowu bierzemy terminal, bo to jest właściwość terminalu, czyli konsoli. W konsoli można ustawić kursor, czyli angielskie set ustaw, angielskie cursor kursor i angielskie position pozycja. Teraz w nawiasie powin-, no co, co, czego się spodziewamy zobaczyć, co spodziewalibyśmy się zobaczyć w nawiasie? No pewnie skoro chcemy ustawić pozycję, no to chcemy ją podać, więc wpisujemy jeden, czyli pierwsza e, bodajże mm, linijka. Stawiamy przecinek, bo przecinkiem oddzielamy kolejne e, argumenty funkcji i znowu jeden. Czyli pierwsza linijka, pierwsza kolumna. Dobrze, zapiszmy. Zapisz, exit. Wywołajmy hello world.
Witaj świecie. Znowu wywoła, wywołajmy Hello World. Witaj świecie. Jak widać, cały czas drukuje się w pierwszej linijce na samej górze. E, no, można jeszcze sprawdzić, czy to faktycznie jest pierwsza wartość od linijki, druga od tego. Ja zawsze was, znaczy ja was zachęcam do próbowania. E, to źle wpisałem. Edit hello. Do próbowania, bo tylko wtedy się czegoś nauczycie. No i na przykład zmienimy to na trzy. Zapiszemy i wywołamy hello world. O, czyli jak widać pierwszy argument to jest yy, kolumna, a drugi to jest linijka, czyli odwrotnie jak powiedziałem. Ale to nie jest takie yy, istotne. No i teraz tak, jakbyśmy weszli do tego folderu, co ja wam mówiłem w odcinku zerowym, czyli po prostu do AppData, Minecraft, Saves, Computer, to w naszym komputerze, powiedzmy zerowym, jeżeli to jest nasz pierwszy komputer na tym save'ie, będzie taka struktura katalogów, jak stworzyliśmy. Znaczy ROM jest akurat niewidoczne, bo to jest tak jakby ukryty folder z jakimiś tam właściwościami systemu, ale pojawi nam się coś takiego, pojawi nam się podfolder test i nowy. Jakbyśmy weszli tak w komputerze naszym zwykłym do tego folderu. Także to ma odzwierciedlenie automatycznie w tym strukturze katalogów na dysku naszym twardym. Także. E, kolejna sprawa. Jeśli wyjdziemy C D znowu z powrotem do góry, czyli jesteśmy tak jakby w tym moim komputerze, w tym głównym katalogu, gdzie mamy i ROM, i test, i chcielibyśmy z tego głównego katalogu, bo tak jak mówiłem, każdą komendę, którą wykonujemy, wykonujemy w tym danym katalogu, który jest bezpośrednio po lewej stronie od znaczka większości. Tam był test, no to pisaliśmy hello world, pojawiał się hello world, bo hello world był w folderze test. Ale jeżeli chcielibyśmy teraz z folderu głównego to wywołać, co trzeba zrobić? No, rzecz prosta jest. Wpisujemy po prostu, wpisujemy, tylko teraz czy to będzie tak? Wpisujemy ukośnik, znaczy no w ogóle to oryginalnie to kropkę, bo chcemy z głównego katalogu przejść do jego podkatalogu, czyli do test, znowu ukośnik i wpisujemy nazwę pliku i zakładam, że to zadziała. Zadziałało. Witaj świecie. Eee, co jakbyśmy byli na przykład w katalogu ROM?
Jesteśmy w katalogu ROM, gdzie jak widać są w ogóle nasze programy. O, to jest ciekawe, te wszystkie testowe, których możemy użytkować. W każdym razie jesteśmy teraz w katalogu ROM i chcielibyśmy wywołać Hello World. No i teraz tak. No, chcecie pewnie wpisać kropkę i ukośnik. No, nic bardziej mylnego. Kropkę wskazuje na tym, że zaczynamy z tego konkretnego folderu, w którym w danym momencie jesteśmy. Czyli tak jakby mówimy w, tej, w tym momencie, zaczynamy w ROMie i chcemy jego podfolder. Podfolderu ROM, w folderze ROM nie ma podfolderu test. Co robimy? Jeżeli chcemy, chcemy mieć tak zwaną ścieżkę bezwzględną, czyli od tego najdalszego mój komputer, y, głównego katalogu do jakiegoś tam gdzieś tam głębiej, stosujemy wyrażenie bez kropki, czyli coś takiego. Teraz test. Ten ukośnik bez kropki znaczy, że jesteśmy tak jakby w głównym katalogu, poza wszystkim. Wchodzimy do test, znowu ukośnik, hello world. I jak widać, znowu nam wydrukowało się witaj świecie. To jest może dużo, może trzeba będzie ten odcinek obejrzeć dwa razy, ale to są rzeczy bardzo ważne, jeżeli chodzi o Craft O S i Computercrafta. E, może nie niezbędne, ponieważ, tak jak mówię, w następnych odcinkach będziemy pisać w normalnym edytorze tekstowym w Windowsie. E, i będziemy najprawdopodobniej tworzyć normalne foldery na dysku. Nie będziemy się bawić w ogóle konsolą, e, która jest w Computercrafcie, w Minecrafcie, tym małym okienkiem nie, niewygodnym. Bo ogólnie też warto wiedzieć, że jeżeli na przykład wpiszemy help A P I, tylko może najpierw wyjdźmy do głównego help programs, a A P Is, A P Is. No i tu mamy spis tych wszystkich A P I, czyli między innymi jest nasz term, czyli terminal. No i na przykład wpiszemy help term. Nam się tutaj wyszczególnią wszystkie te rzeczy, czyli ten, to nasz clear, o którym mówiłem, write, o którym mówiłem. Ehm, no i teraz tak, no takie klikanie, byś musiał, żeby dojść do tego, żeby to zobaczyć, trzeba by było wyjść z aktualnie edytowanego programu, pliku, wyjść z niego, wziąć Ctrl i Exit, potem wpisać komendę help term, poszukać naszej metody, potem znowu wpisać edit ten plik i dopiero ją wpisać, a nuż widelec po drodze ją zapomnisz, albo zrobisz literówkę, bo nie do końca będziesz wiedział, bo była, było długie, trudne sformułowanie.
Dlatego właśnie lepiej będzie to robić na Windowsie. Niemniej jednak ta, te informacje, które są w tym pierwszym odcinku, mogą być bardzo przydatne. E, dlatego jeżeli już robisz coś w CraftOS, to warto o nich wiedzieć, że coś takiego istnieje i że można to zrobić w Minecrafcie. E, także dziękuję Wam bardzo za uwagę. No i do zobaczenia wkrótce. No, nie wiem, czy będę wydawał odcinki codziennie e, tutoriala, ale tak mi się wydaje, że generalnie powinno lecieć szybko. Ten odcinek będzie bardzo długi, wiem o tym. Pewnie będziesz miał go oglądać dwa razy. Jeżeli po raz pierwszy w życiu masz do czynienia z czymś takim jak konsola, czy o zgrozo konsola Linuxowa, czy jeszcze bardziej o zgrozo programowanie. Jeżeli z tymi trzema pojęciami masz yy, po raz pierwszy w życiu styczność, to warto to obejrzeć drugi raz i przede wszystkim, przede wszystkim przećwiczyć. Uruchomić Minecrafta, uruchomić ComputerCrafta, yy, postawić jakiś testowy komputer gdzieś, wejść w niego, kliknąć, pochodzić, potworzyć sobie foldery, pokasować je, bo też można kasować, bodajże R M trzeba wpisać, czyli remove. E, chociaż tam było delete, ale to też test, kwestia testów. E, po prostu posprawdzać samemu, popróbować, tu uruchomić program, z tamtego folderu uruchomić program, zrobić podobne rzeczy do tego, co ja, tylko na jakimś własnym pliku, z własnymi rzeczami. Być może się tym już jakoś zainteresować, wejść w linki, które są przydatne w opisie, zobaczyć inne A P I typu text utils, gdzie będzie na przykład, gdzie będzie podany przykład, jak ładnie wydrukować czas w Minecrafcie. Tak, czas w Minecrafcie można wyświetlić za pomocą ComputerCrafta. I na przykład zamiast print Hello World, to zrobić print ten czas. Już iść do przodu, nie czekać na następny odcinek. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia.